Cześć, nazywam się Grzegorz Zajączkowski, to jest marketingowe podsumowanie miesiąca. Zapraszam Cię na dziewięć najciekawszych newsów marca. Zaczynamy. Zaczynamy od Instagrama, który testuje możliwość przewijania filmów wideo. To funkcjonalność, która jest na wszystkich platformach, a na Insta jeszcze tego nie było. Miejmy nadzieję, że to wprowadzą i w końcu będziemy mogli oglądać filmy wideo tak, jak chcemy na Instagramie, a nie tak, jak one lecą. Zostajemy jeszcze na chwilę przy Instagramie, który wprowadza możliwość ankiet na reklamach, które będziemy publikowali w Stories i to, jak my je wykorzystamy, to już zależy tylko i wyłącznie od naszej kreatywności. Na pewno warto się tym pobawić. Facebook odpalił bibliotekę reklam, to znaczy, że mamy jedno wielkie repozytorium, w które możemy wejść, poszukać sobie wybranej frazy, która nas interesuje i sprawdzić sobie, jakie kampanie reklamowe są w danym momencie teraz aktywne. Możemy szukać nawet tych kampanii, które nie są już aktywne, a były przed chwilą emitowane. Co prawda na rynku polskim to jeszcze nie tak do końca tak nie działa, nie wszystko można znaleźć, ale jak przejrzycie sobie inne kraje, to na, jest masa reklam i masa inspiracji, z których możemy korzystać. Poczekajmy, jak to będzie odpalone także w naszym kraju i będziemy mogli w ten sposób sprawdzać, kto jak się reklamuje i ewentualnie czerpać, że tak powiem, benefity z tego, jak się komuś coś udało i wprowadzić takie same rzeczy także w naszych kampaniach reklamowych. Jeżeli reklamujesz się na LinkedInie, na pewno spodobają Ci się te trzy nowe możliwości reklamowania, które on wprowadza, a wprowadza to, co już znamy z innych serwisów społecznościowych, czyli kampanię tak zwaną lookalike, czyli do grup podobnych odbiorców, takich, którzy lubią nasz, naszą stronę na LinkedInie. Wprowadza także targetowanie po zainteresowaniach i wprowadza także tak zwane audience templates, czyli jeżeli jeszcze nie macie swojej grupy, czy też nie macie pomysłu, jak ta grupa może wyglądać, ma gotowe dwadzieścia zestawów takich gotowych grup, z których będziecie Wy mogli skorzystać, puścić tam kampanię reklamową, zobaczyć, czy to zażre, czy też nie i ewentualnie na bazie tego próbować robić własne grupy odbiorców. Jeżeli reklamujesz się na LinkedInie, to na pewno musisz tego spróbować. Instagram wprowadził coś, na co wszyscy czekaliśmy, coś, czego jeszcze nie ma nawet na Facebooku, czyli wprowadził dla dwudziestu topowych marek, w ramach testu oczywiście i tylko i wyłącznie w Ameryce, możliwość wprowadzenia zakupów i przeprowadzenia całego procesu sprzedaży tylko i wyłącznie na Instagramie, bez wychodzenia z niego, czyli możemy tam wejść do danego sklepu, obejrzeć sobie, nie wiem, bluzę od dresu, wybrać sobie kolor, wybrać sobie rozmiar, dokonać zakupu, dokonać płatności. Nawet w Instagramie możemy sprawdzać, co się dzieje z naszą, z naszą przesyłką. Może to mocno zachwiać rynkiem e-commerce'owym i tym, w jaki sposób będziemy prowadzili sprzedaż naszą w internecie, no ale trzeba poczekać, aż będzie to wprowadzone do naszego kraju chociażby i zobaczyć, jak faktycznie to przekłada się na sprzedaż.
Twitter odpalił nową apkę, którą nazwał Twitter, <laughs> czyli skróconą wersję Twittera. Będzie to apka, na której on będzie testował wszelkie nowe rozwiązania, nowe możliwości, które mogą, że tak powiem, później być przyklejone do prawdziwego Twittera. Więc jeżeli szukacie tego, co się może zmienić, lub szukacie ciekawych testów na temat nowości w Twitterze, to trzeba sobie zainstalować Twittera i tam szukać i sprawdzać, co się, co jest wprowadzone i być może takie rzeczy także wpadną na główny kanał Twittera. Google do swoich map wprowadza wirtualną rzeczywistość, czyli możemy sobie odpalić mapę, możemy odpalić sobie wygląd, jak ona wygląda w czasie rzeczywistym i zobaczyć na różnych budynkach wyświetlane znaki, w którym kierunku iść, gdzie skręcić e, i, i gdzie jest tak naprawdę nasz cel. Moim zdaniem petarda, na razie to jest w formie, można powiedzieć, takiej zabawy i testów, ale podejrzewam, że za kilka lat być może nawet w tej formie będziemy mieli wyświetlane reklamy pod tytułem tu skręć do tej restauracji, tu skręć do tego baru i to będzie kolejne miejsce, gdzie będzie można przyciągać uwagę naszych klientów. YouTube w ramach walki z falą fake newsów wprowadza opcję taką, w której już w wynikach wyszukiwania, gdy będziemy szukali danej odpowiedzi na dane pytanie, wyskoczy nam informacja, czy dany film jest prawdziwy, potwierdzony i ewentualnie kto to potwierdza informację, że to, co w danym filmie jest zawarte, jest prawdą, a nie jest kolejnym fake newsem. Mam wrażenie, że to już kiedyś zapowiadałem, czyli opcję taką, że Google wprowadzi możliwość reklamowania się na wynikach wyszukiwania właśnie w obrazkach, które, do których mamy okazję dotrzeć, gdy szukamy czegokolwiek w wyszukiwarce Google'a. Teraz ta opcja będzie wyglądała w ten sposób, że możemy zamieścić reklamę w postaci obrazka, na tym obrazku zaznaczyć nasze produkty i gdy ktoś będzie szukał na przykład jak umeblować sypialnię, to już wyskoczy mu obrazek, będą zaznaczone nasze produkty jak kanapa, lampa, żyrandol, et cetera. Będzie podana cena i będzie możliwość przeklikania się i przejścia do naszego sklepu. Jeżeli będzie ta opcja pojawi Wam się w, w Google Ads, spróbujcie, na pewno będzie to na początku tańsza opcja dotarcia do nowych klientów i pewnie też ich zaskoczy. Dziękuję, że wytrwałeś do końca. E, tradycyjnie poproszę o lajki, komentarze, wiecie jak to działa, zatem do zobaczenia za miesiąc. Cześć!